Sandomierskie gołębie. 10 kwietnia 2013 roku. Taplają się w takiej małej kałuży, która powstała z topniejącego śniegu. Ale coś mało mają miejsca tutaj. Piotruś z 30 usuwa resztki śniegu. Nowe kwietniki przywiezione dzisiaj. Bardzo ciężkie. Betonowe. Idzie gość z Koprzywnicy.
Dobra.
Stasiu, Stasiu, witaj na sandomierskim bruku.
Witam, Zbyszku kochany. Bo jestem miłośnikiem, kocham Sandomierz.
A to wiem o tym, to wiem. Ja też go kocham, tylko widzisz, on jest trudny, to jest trudna miłość. To miasto nie umie się odwdzięczyć.
A która miłość jest <laughs> łatwa, Zbyszku kochany, tak mówiąc szczerze, no.
To prawda.
Taka prawdziwa, jak ja pamiętam jeszcze swoich rodziców, że jak ojciec chory, że przeżyli, leciała do Sandomierza na piechotę po lek, bo był problem z autobusem, mama, no.
Tak jest. Jak były kiedyś miłość.